No hello, witam, witam, noc szósta we FNAF 3. Zapomniałem, że takie coś tu jest w ogóle. Okej. Gdzie ty się podziałaś? Oj, ale grafika. Dobra, mam nadzieję, że się naprawi. O, chyba już jest. Okej. On się rusza mega szybko. No. Coraz ciężej tu jest. Ale dobra. Pamiętajcie, żebyście zostawili łapkę w górę oraz subskrypcję. Jeśli chcecie. Nie. No. Jeszcze coś mi znalazło. A! Jezu. Co to miało być? Jeszcze jestem ciekaw, czy we FNAF 4 są jakieś custom night czy coś. Chyba nie było nic. Na pewno jest noc szósta. O, w każdym praktycznie jest noc szósta. A czy ja go widziałem, że on tu już jest? Tak, to on. On mi do wentylacji wszedł. Video error. Prawda. Trzeba go skupiać. O! Wracasz. No. No gdzie ty wchodzisz? Nie przejdziesz tam. No, come on. Jeszcze mam pytanie. Czy mam przechodzić FNAF Worlda, czy nie? Wliczać go, czy nie? Bo ja już nie wiem. Sam. W razie czego komentarz napiszę. Jeśli ktoś doszedł do tego momentu, to niech napisze, czy uwzględnić FNAF Worlda, czy nie. Nagrać tego FNAF Worlda, czy nie. No. O to chodzi. A teraz mam błąd wideo.
Same błędy. Ja nie mogę. Co teraz?
Hello?
Ale mam nadzieję, że uda się to przetrwać i nie przegram. Oby. Please. No. Dobra, luz.
Hi.
Dobra, piąta. Teraz, żeby się nie wywalić, oby. Chcę zakończyć tego FNAFa. Please. Nie chcę już FNAFa 3. Chyba że coś jeszcze tu jest, no i jest, no. Prześnięte. Dobra, teraz co dostanę? Fazbear's Frights zostało spalone. New local attraction based on ten. Aha. Czyli zostało spalone i jakieś rzeczy tam. Jeszcze jedno. Da się tutaj ponoć podjaśnić można tą gazetę i coś ma się ukazać tutaj, więc to robię w tym momencie. Podjaśniam. Uwaga. Ty, bez kitu. Jest Springtrap. I co to ma oznaczać, że przeżył? Czy co? No chyba tak. Więc no. To tyle. Cześć. To robimy ten good ending. Więc po pierwsze muszę wejść na tę kamerę. Panu podziękujemy. Muszę wejść na tę kamerę i kliknąć tu. Ah, of course! Minigry. Jak tu się skacze? A, po dwu. Okej. Baloniki zbieram.
Ale brakuje mi jednego. Więc wyskakuję tu. I gdzieś spadam. Okej. Ale to jest chore, Jezu. Ale czy to oznacza, że ja będę musiał pokonać te noce? O nie. Najgorzej. No i co? Zdobyłem balonika. Okej. Nie mogę gdzieś... Może na necie sprawdzę, co dalej. Dobra, okej. Kolejne, co muszę zrobić, to chyba na tym automacie kliknąć tu, tu, tu. Jest! Mangle's Quest! I muszę Mangles stworzyć. Ciekawe. Oj! Oj! Lecisz, Mangle. Ojej. Tu muszę wskoczyć, na pewno. Okej. No, czyli są sekrety. Muszę wyskakiwać gdzieś poza mapę, glitchować. Czy to jest jakaś marionetka patrząca? O, wygląda. Długie, takie białe paski. No i są te takie balony. Czy zdobywając te balony ja odblokowałem sobie przejście tu? O cię panie, co to jest? Tort! Uuu. Dobra, co teraz? Co ja teraz mam zrobić? Chyba to było, żebym jeszcze raz tu wszedł. Chyba. Może. Więc zobaczmy. Ty, jest coś. O!
Hop. Hop. I co teraz? Płaczące dziecko. Idę mu tort. Okej. I kolejne to muszę zrobić w nocy trzeciej, czyli muszę przejść tą noc. Dobra, noc trzecia. Teraz co muszę zrobić? A, muszę cupcake'i poznajdywać.
Hello, hello. For today's lesson, we will be continuing our training on proper seat handling techniques.
4 cupcake'i.
When using an animatronic as a
Jest, Chica's Party. Nie, no podobały mi się te minigry. Oby więcej było. I z tego co wiem, to muszę tu wyskoczyć. Jest. Kolejnemu dziecku dałem tort. Co teraz muszę zrobić? Dobra, muszę przejść noc i po nocy dostanę. Dostanę, co mogę zrobić w tych minigrach. Tam muszę chyba zejść do holu jakiegoś tam. I tam będzie kolejna podpowiedź. No. To zaraz się tam widzimy. Dobra, 6 AM. Let's go. Dobra. Teraz do tamtego holu. Może się udać. Tylko w jakim kierunku było? Chyba tu gdzieś. Chyba ta. Tu w dół? I tam w dół, no. To musi to być. 3, 9, 5, 2, 4, 8. Okej. Zapamiętałem. 3, 9, 5, 2, 4, 8. Dobra. Tylko co mi to daje? Gdzie mam to wpisać? Dobra, noc czwarta. No gdzie ja mam to wpisać, no? Gdzie to wpisać? Co mam na ścianach coś poklikać? No nie. Ty, a tu może? Ty. Nie wierzę.
To wygląda jak w sumie taki kalkulator te ściany, no. To w sumie jest. Stage 01. Jestem w pizzerii z FNAFa 4. Ja jestem we Fredbear's Family Diner chyba. Wow! Hej! Co jest? Co, muszę się glitchować jakoś? Tu mogę wejść? Nie mogę. Tu mogę wejść? Też nie mogę. Co to jest? O! Hop. Nie ma. O, o. Gdzie mam iść? Co tu się dzieje? Okej. What the hell? I gdzie mam skoczyć? Tam? Jest! Jest! Okej. Nie no, łatwo to było akurat. Nie było to trudne. Dobra, noc piąta, here we go.
The company policy concerning the safe room. The safe room is reserved for equipment.
Ty, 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 ty. Widzicie go tutaj? Tu jest Shadow Bonnie. Dobra, klikam w niego. Halo, pomocy. Help me. Weź mnie stąd. Jest! What the... Co? Jestem w Fredbearsach. Jako Shadow Bonnie. Exit. Mogę coś zrobić innego. T, Y, U, I, O, P, L, K, J, G, F, M, B, C, D, G, Q.
Halo, co mam zrobić? O! Co jest? Pod S coś jest. Ej, to jest dziecko. Jak mam się dostać? O! O, może tu. Jest! Jest! Dobra. Dobra. Jeszcze co tam co nie dokończyłem, bo alarm mi przeszkodził, ale w minigrach tych po nocach normalnych, gdzie tam Purple Guy rozwala te animatroniki, to było właśnie Shadow Bonnie. No i się pojawił tu i biegnąłem w niego. I teraz ten plakat da nam good ending. Happy Day. Wszyscy są. Okej. Jest. Ja to zrobiłem. Freddy, Chica, Foxy, Bonnie, Golden Freddy, Marionetka. I co, są uwolnieni? Uwolniłem dusze dzieci z animatroników. O, wow. Ty. Spoko. I co, ja teraz muszę noc ukończyć? O nie. No dobra, no niech im będzie. No dobra, doszedłem tu. I teraz Purple Guy'a zapraszamy do stroju. No. Teraz ha, ha, ha. Ha, ha, ha. I pciu. I kaput. One znikają. On tu został. I teraz, czy się zmieni? No dobra, zmieniła się jak grafika jest, now is the end. Teraz maski się nie świecą. Jest ukończone to. Dziękuję bardzo. Do widzenia.